Świetna działka, świetne miejsce, klimat, spokój, cisza, konie, przestrzeń, widoki, jeziora. Co mam wam więcej mówić? Tylko takie nieruchomości, słuchajcie. Jesteśmy dzisiaj na działce w Bursztyniku. I dlaczego tutaj jesteśmy? Chciałem pokazać Wam nieruchomość, którą przygotowaliśmy dla naszych klientów. Pierwsza zasadnicza kwestia, nieruchomość jest już sprzedana, ale kręcimy ten film po to, żeby pokazać Wam, w jaki sposób działamy i jakie nieruchomości są u nas dostępne. My mamy około setki zgłoszeń miesięcznie, z której średnio selekcjonujemy jedną nieruchomość. Tak było w przypadku tej pięknej działeczki dwa hektary w Bursztyniku. Sprawdzamy wszystko pod kątem analizy, podłączenia mediów, wymiany gruntu, spadku terenu i tak dalej, i tak dalej. Jeśli wszystko się zgadza, zaczynamy negocjacje, późniejsze podziały, umowy i kolejne formalności. Dlaczego właśnie ta działka? Dlaczego tak długo zajęło nam wynalezienie takiej nieruchomości, znalezienie jej w odpowiedniej cenie, zweryfikowanie i tak dalej? Mianowicie chcieliśmy mieć naprawdę atrakcyjną nieruchomość, która będzie miała walory krajobrazowe, czyli spadek terenu. Nie bez powodu Kaszuby nazywane są górami północy. I tutaj doskonale możemy to zaobserwować. Zaplanowaliśmy to w ten sposób, że wytyczyliśmy drogę wewnętrzną i podzieliliśmy tą działkę na dwie mniejsze. Kupiło ją dwóch klientów i docelowo będziemy ją dzielić na mniejsze działki od pięciu do siedmiu sztuk. To już będzie indywidualna decyzja osób, które tą nieruchomość nabyły. Miejscowość Bursztynik jest to wioska w województwie pomorskim, oddalona mniej więcej dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu kilometrów od Gdańska, Sopotu i Gdyni. Jesteśmy mniej więcej pośrodku do granic administracyjnych miasta i teraz dojazd na przykład do Gdańska obecnie trwa około czterdzieści minut. Natomiast jest budowana już trasa metropolitarna, obwodnica, która będzie dodatkowo rozładowywała ruch na obwodnicy trójmiejskiej i dzięki temu dojazd skróci się do centrum Gdańska mniej więcej do dwudziestu pięciu minut. Z czego znana jest ta okolica? Z tego, że po pierwsze jest tu spokój, cisza, czyli to, co możecie zaobserwować, ale także hodowlę koni. Naliczyliśmy na tej tylko ulicy dwanaście nowych domów, które są teraz w trakcie budowy. Potwierdza to tylko, jak chętnie ludzie chcą tu mieszkać. Zeszliśmy w połowę działki, jesteśmy na takim wypłaszczeniu, natomiast tam będą stały pierwsze domy docelowe dla, dla kolejnych nabywców. Tu jest naprawdę przyjemny spadek i te domy będą miały niesamowitą perspektywę. Tu jest wypłaszczenie, na którym powstaną kolejne domy i kolejny spadek w dół, aż do źródełka, do małej rzeczki, która idzie poniżej. Widać, gdzie jest ta rzeczka po drzewach, które możecie zaobserwować. Teraz jest gęsto, dlatego ten widok jest ograniczony. Natomiast w planach, co będziemy robili dla naszych inwestorów, będziemy przerzedzać te drzewa, mamy już na to zgodę, tak, aby widok był na polanę, która jest po drugiej stronie. Wtedy otworzy się przestrzeń i będzie to wyglądać jeszcze wszystko dużo, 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 dużo lepiej.
Byliśmy wczoraj nad jeziorem Białe. O, Tomek znalazł kamień geodezyjny, kamień graniczny. Ciekawostka dla geologów, nie wszędzie to robią, jak jest twardy grunt albo z różnych względów trzeba taki kamień wkopać. Nie jest to już zwykły kamień, ale uuu, mlecze lecą, mlecze lecą. Uff. Ale kompozyt. Ja jeszcze Wam tylko opowiem o jeziorze, nad którym byliśmy. Tam dziesięć piętnaście minut jedzie się samochodem, można dojechać w pół godzinki właściwie rowerem, tutaj jeśli ktoś będzie miał dom. Ale co ciekawe, w okolicy znajdują się cztery jeziora, mniej więcej w takiej odległości, dziesięć piętnaście minut samochodem, więc nie jest to tylko miejsce dobre do zamieszkania, nie jest to dobre miejsce dla inwestycji, nie tylko dobre do, na inwestycje, ale też do wypoczynku, aktywnego wypoczynku, pływania. Zabrałem kamerkę Tomkowi i schodzimy w dół, żeby pokazać Wam część dodatkową, która jest przy działce, mianowicie źródełko, o którym mówiliśmy. Człowiek by pomyślał, że nic tu nie ma. I słuchajcie, my tu będziemy normalnie robić ścieżkę pieszą, która będzie umożliwiała bezproblemowe zejście do tego strumyka, żeby można było pochillować, odpocząć, zejść z dzieciakami. Mm-hmm. To jest to. Dobra, na razie jest jak jest. Musimy tu się troszeczkę przeprawić. Natomiast jak zrobimy tu ścieżkę pieszą, to dopiero będzie petarda. O, chodź kawałek wyżej, to pokażemy ciekawostkę, jak się idzie od strumyczka. To jest cały czas ta sama działka, słuchajcie. Cały czas jesteśmy w bursztyniku. Dotychczasowy właściciel tej działki zrobił sobie dziury w brzozie. To jest popularne, wiele osób to zna, ale zawsze warto pokazać. Wierci się dziurkę w drzewie, podłącza rureczkę, kładzie butelkę. Kilka tygodni i mamy soczek z brzozy, bardzo zdrowy. My w perspektywie dobrze zarobimy, nasi klienci jeszcze więcej. Rolnik zadowolony, bo sprzedał jednak ziemię troszkę powyżej ceny zwykłej ziemi rolnej z perspektywą na dalszą, dalsze podziały i zabudowy. On to rozumiał, my to rozumieliśmy. Świetna transakcja, naprawdę fajna współpraca. Takie łakome kąski nigdy nie trafiają na, na rynek w ogóle, taki ogólnodostępny, na ogłoszenie gdzieś tam na Otodomie. To są tak na dobrą sprawę działki spod lady, jeśli tak można powiedzieć. Jeśli interesują Was takie nieruchomości, dobrze sprawdzone, w świetnych lokalizacjach i minimum czterdzieści procent po, poniżej ceny rynkowej, co oferujemy, to serdecznie zapraszam na stronę ugruntowani kropka p l. Cześć!